Witajcie w nowym filmie na tym kanale. Z tej strony Fiszerski. I witam was w totalnie normalnej grze. Dobra, może nie do końca normalnie, bo możemy przenosić meble. O, w której nieznajomy przychodzi. Otwórz mi te drzwi. Eee, ten nóż tutaj zostaje w razie, gdyby gościu był agresywny. Halo. Jezu, uderzenie za uderzeniem. Hmm. Co masz na myśli? Hmm? Nieznajomy. Uderzenie za uderzenie. O co mu chodzi, to ja nie wiem. Poważnie. Ech, dobra, po prostu nie będę niego. Jakby co, to nie zauważyłem, że zrobiłem cięcie. Znaczy, czy, że wstrzymałem nagrywanie. Zamknij się, kurczę. Ech. Ziomek, kochany, to nic nie ma. Ja tylko lekkie przemeblowanie robiłem. Tak i takie tam. Dobra, ukryj może ten nóż, bo jak ten nóż zobaczy w, czy w nienaturalnym miejscu, to może, może mieć jakieś podejrzenie. Dobra, nożyk połóż na jego miejsce. Odejdę, wrócę później. Mhm. Ej, no to zrobione, kurczę. Och, za... za... Nie. Nie, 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 nie. Bez jaj, że tu dosłownie jest znów nieznajomy. Co jest ze mną nie tak? Dobra. Dobra, schowam go tym razem do szafy. Gdzie? A tutaj. Już się bałem, że się wbugował w ścianę. O szlak. Dalej! O. Jest git. Gitness. Pik, pik. Pip, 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 pip. Nie wejdziesz tu! Jesteś zablokowany! A. Dobra, nieważne. E, co mi tak bałaganisz te głupie krzesło? Mam cię nim rzucić? I twoje ciało również schować? Znaczy co? Co? Nic, nic. <laughs> Taboret. Szafa. Ale fajna. Nigdzie cię nie przenoszę, zamknij się.
Dobrze. O, tutaj widzę fajna miejscówka, co nie? Um. <laughs> No dobra, to wracam do was po przerwie. E, dobra. Ziomek, sorry, ale you go. You go to die. Do krz- w krzaki go schowam. To może nie zostanie zauważony. Co nie? Dobra, tak bardziej go... W... Nie no, teraz jest bardziej widoczny. O, tak lepiej chyba. Hmm. Poleruję sobie tutaj to piękne cudeńko. <laughs> Eee, nie odlatuj mi! Tak w ogóle, no to piszcie w komentarzach, bo niedługo zamierzam nagrać film z Tapsów na mój kanał. I postaram się jakąś kampanię przejść. Tak, postaram, powiedziałem. Czyli wiadomo, że pewnie nie będziecie słyszeć mój wielokrotny wrzask rozpacz. Mm. Bo ja... Nie, bo jak ja... Bo jak ja jakieś kampanie robię, to albo są super proste, albo niemożliwe do przejścia. Hm. Nie wiem, ale moja jedyna kampania taka trudna to była z ghosterami. Gdzie wystarczyło... Gdzie był taki jeden poziom, gdzie... A w sumie opowiem wam to później. Dobra, już cztery ciała schowane. Nie, jeszcze jedno w drodze. Jest trochę coraz ciężej, ale się zastanowię potem nad nowymi kryjówkami, kiedy już krzaki się skończą. A to to... Nie, nie mogę tam iść. Kurwa. Hmm. No, tu nic nie ma. Przyjacielu, czy nie? Coś.
Kulka. Nie, a ty się zamknij. Dziadzie. Och, to jest nie tak. Ta. A co z tym uderzeniem za uderzeniem i wyśmiewaniem mnie? Nigdzie ci nie przynoszę. Ja cię. O, witaj. W ogóle bez tego legendarnego krzyku nie mogło się odejść. Poważnie. Ten krzyk jest dosłownie wszędzie. W Indianie Jonesie, Wiedźminie, Star Wars, Roz... Kung Fu Pandzie, Ninjago, kurczę. I tutaj. Oj, cię. No, tym razem do tamtej szafy schowałem. Bo chcę jeszcze oszczędzić sobie jedno, jeden krzak. Dzień dobry, tu nic nie ma. Co nie? Hm. Dziwne, że nie zwraca uwagi na to, że zielono-żółte te, a, i czasem też trochę niebieskie wszystkie rzeczy wystają stają z krzaków, ale okej. Hmm. W ogóle dobrze, że te ciała się nie rozkładają, bo byśmy już po drugim ciele byli i przyłapani. Witaj, chłopcze. A teraz zginiesz! Właśnie. Dobra. Do lodówy. No. Do lodówy albo... Bo... Bo cię wsadzę do gara i ci upiekę. Cześć! Kurczę! Zamknij. O! Właśnie tu! Nie! Wróć! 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 Kurczę! Przytrzaśnij tej... A, a, e, znajomy przyłazi. Oby tego nie zauważył. Proszę, nie zauważ tego, nie zauważ. Hyy, nie zauważył, że wystaje dosłownie ciało Nubsona. Nie wiem jak, ale nie zauważył. Jezu, ale to serio ciężko się powoli robi chowanie tych głupich zwłok. A, zapomniałem, że tutaj przecież mam jeszcze dwie szafy. I w tym pokoju też.
I tutaj jeszcze wanna. Dobra. Jest jeszcze spoko, póki mam jeszcze czym zabijać też nuba. Choć prędzej ogłuszać, bo tylko pierwszy nubek był zabity. Bo dostał z noża, nie na przykład ze krzesła. Okej. Pyk. I do środeczka. Ej, i teraz... I tak pewnie nikt tego nie ogląda, bo ta gra... No, trochę mnie nudzi, że ciągle robisz to samo. W sensie polega prawie na tym samym, co Grow a Garden, ale, ale tam to sadzisz rośliny i, i grindujesz, aż dostaniesz jakieś rzadkie takie rośliny, a tutaj po prostu chowasz ciało. Prawie niczym się tutaj te dwie gry nie różnią. P, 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 p. Co ty się boisz? Chyba tylko z oponki dostałeś. Okej, pa, pa! No dobra, ale ten film i tak miał tylko pokazać, że wróciłem po ponad chyba dziewięciu dniach. No i przy okazji i wciąż żyję. Ale pewnie nie w pewnym momencie po prostu przestali się na razie skupiać na moim kanale. Hmm. A teraz mam nadzieję, że ten film wam się podobał. O, i mam takie pytanie. Jak zrobić na konsoli Nintendo, żeby jakby na ekranie monitora podczas nagrywania było tu widać, co się dzieje tam, bo akurat chciałbym zrobić serię z Lego Star Wars Skywalker Saga. Nie wiem, czy to dobrze wymówię. No dobra, żegna się z wami Fiszerski, chyba po raz drugi. Na razie.